Quafku, twój serwer Drop SMP to scam.
Tak jest, widzowie, wiele takich komentarzy przewija się pod moimi filmami, tak więc ja nie mogę pozostawić tego tak bezczynnie. Musimy, widzowie, sprawdzić to na własnej skórze, tak jest. I dzisiaj, widzowie, sprawdzimy, czy tak naprawdę mój serwer Drop SMP to jest scam. Zapraszam do oglądania, zostawcie łapkę w górę i suba. A, i żeby nie było, ban Quafku i ty, tak jest, zbanowałem się. Dobra, widzowie, jesteśmy, patrzcie, mamy tutaj napis na, o Boże, informacje o Drop SMP, o serwerze, no ja oczywiście je znam, wy pewnie też. No i licznik czasu po lewej wam leci już pewnie od samego początku. I widzowie, czy Drop SMP to jest scam? Czy tak naprawdę ciężko jest zacząć grę na moim serwerze Drop SMP? Widzowie, ja w dzisiejszym odcinku pokażę wam, że nie. Dobra, mamy wszystkiego, jak widzicie, po 100%. No i co? Mój plan na początku to jest taki, żeby się pokręcić i pozebrać jakieś luty, widzowie. Tak, zebrać jakieś luty, ponieważ ciężko będzie zacząć grę samemu. Dużo ludzi tutaj jest, co mogą skamować, więc też będzie ciężko. Na czacie oczywiście nie możemy nic pisać, bo nie mamy 100 kamienia, za chwilę pójdziemy to wykopać. Ale stańmy sobie może... O, Kryciu jakiś jest, może coś rzucisz, Kryciu. Rzuć coś, please, Kryciu. Kryciu, rzuć coś. Please, rzucisz coś, Kryciu. Może mi też... Pa, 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 pa. O! No nie, dobra. A, poszedł, dobra, opluł mnie, widzowie. No widzicie, nie jest tak łatwo, ale damy radę, widzowie. Plan jest taki. W sumie nie ma planu, ale czekajcie. Kit gracz, tak jest. Na początku weźmy sobie kit gracz, bo to jest najważniejsze, widzowie, nie? Dobra, niech będzie. Teraz możemy iść tutaj w sumie się pobić i próbować zlutować sobie. Patrzcie, aj, tepnęliśmy się z kimś. O kurde, myślałem, że... Nie, nie, dobra, to jest na pewno ciężkie będzie. Nie, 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 proszę, nie, nie, nie. Ach, kurde, już pierwszy dead. God damn. Dobra, powiedzmy, że nikt normalny nie poszedłby od razu na losowe te parki, tak jak ja, te podwójne, nie? Dla osób, ale dobra, nieważne. Nie? Ogarnę szybciutko sobie kilof i wykopię 100 kobla. Widzowie, wykopałem ponad 100 kobla, mogę już pisać, w ogóle mamy 90% wszystkiego. No jak to brzydko wygląda, zobaczcie. Ale dobra, mam plan, patrzcie, mogę pisać na czacie? Mogę, tester box pvp, nie pytajcie, dlaczego mam taki nick, no nie wiem, po prostu. Mam plan, napiszmy po prostu, <laughs> nie wiem, mam taki pomysł, żeby napisać na czacie po prostu, że kto da jakiś itemek, kto da jakiś itemek, napiszę Quafku to mój brat, nie wiem, widzowie. Kurde, może się uda, może ktoś napisze na MSG do mnie, napisze MSG, piszcie. Dobra, ktoś musi mi dać jakąś rzecz, nie? To jest, widzowie, mi się wydaje, że dobry start będzie wtedy, nie? Widzowie, więc ja tutaj idę sobie kopać i nie wiem, no, mam nadzieję, że znajdzie się jakaś dobra dusza, co coś da, nie? <laughs> Dobra, przynajmniej dobry pomysł, nie? Plan z bratem Quafku nie zadziałał, więc trzeba porzucić na MSG Pogu, jakiś fan Quafku tutaj wbił, zobaczymy. Siema, jestem nowy. Czy dałbyś mi chociaż jakiś początkowy set?
Dziękuję. Zobaczymy, może odpiszę. To jest plan, widzowie, to jest plan. Nie wiem. Napisał mi, że nie. Ja pierdzie, dlaczego Pogu? Dobra. Jest ciężko, widzowie. Nie jest łatwo, jest ciężko, dobra. To co? Trzeba iść, widzowie, na ten. Normalnie na prościznę. W sumie nie prościznę, tylko... Zawsze jak wbijam na serwer, to MSG prosicie, o ity prosicie. Mam dość was. Co jest grane? Dlaczego? Dlaczego on pisze, że mam dość was, jak ja pierwszy raz w życiu piszę? Napiszę, stary, ale ja pierwszy raz piszę. Napiszę, o kurde. Znaczy nie napiszę o kurde, tylko napiszę, jestem quafku, dobra, jestem quafku. Dasz itemy? Patrz, dobra, nie, to musi wyjść. Pogu, proszę, nie, musisz dać, musisz pomagać biednym, proszę, Pogu. Nie jesteś quafku, jestem, dobra, nie, no napiszę, że jestem po prostu. Nie będę powiedział, że nagrywam odcinek, ale po prostu jestem, nie? Udowodnij. DC podaj, nie, napiszę, nagrywam od C, nie mogę podać, dobra, trudno, jak nie poda, jak nie da, to po prostu nie da, widzowie, nie? <laughs> Zobaczymy. To po odcinku podaj, jak nagrasz, napiszę, ale nagrywam, że muszę itemy zdobyć, dobra, dobra, to musi być, widzowie, to musi się na to nabrać. A tutaj mamy, o, cave'a i coś tam mamy, dobra, idziemy poszukać, co to może być, ale ładny cave'ik, to lubimy, będzie tutaj ciekawie chyba. I mamy żelazo, let's go! Żelazo, żelazo. Pogu, taki z ciebie fan, że nawet mi dasz rzeczy. Dziękuję za żelazo. Tam spadło jedno naprawdę. I będzie teraz czyszczenie itemów. Serio, kurde. Nie ma żadnej wody tam, żeby spać. Przecież zaraz dednę, jak źle skoczę. Dobra, patrzcie. Ole fart, ludzie! Dobra, ale sfarciłem. Sfarciłem totalnie, ale dobra, idźmy, idźmy, idźmy. Ten Pogu mi nic nie odpisał. No nie, no naprawdę. Jest ciężko, widzowie, zagrać jako zwykły obywatel, ale damy radę, widzowie. Nie takie rzeczy się robiło. Żelazo kolejne! Dobra, mamy żelazo. Widzowie, nie zauważyłem tego. Dobra, pięknie, let's go. Podbudujemy się, czekamy, aż itemki wyznikną, ponieważ tutaj zaraz będzie czyszczenie itemów, znaczy, bo za 15 sekund, albo w sumie zdążymy wykopać, let's go. Pijemy, kopiemy, let's go, pięknie, 4 mamy. Dobra, tu możemy zaraz wszystko obrobić, let's go. Pięknie, widzowie, mamy 10 tutaj będzie tego, a tam widziałem z boku kolejne, widzicie tutaj o zbliżenie, chyba jest kolejne, więc no. Dobra, ja to wszystko przetopię i zresztą się widzimy za chwilę. Dobra, widzowie, jak widzicie, mamy już całego seta. Jesteśmy żelakiem, widzowie, jesteśmy żelakami, więc tak się prezentuje, <laughs> no nie wiem, nasza rozgrywka po tylu minutach, nie wiem, ja nie liczę, po prostu jest timer, nie? Minęło, widzowie, no właśnie tylko 20 minut gry, o, Nether został włączony w tym momencie, no ale, no ja, widzowie, nie wiem, czy poradziłbym sobie z kimś takim Q w sumie, nie wiem, no z jakimś na przykład, o, takim żelakiem na pewno, ale bym sobie walił solo, dum, dum, tylko mam lepszy mieczyk, ale nieważne, dum, dum, normalnie byśmy go, widzowie, klepali, nie? Więc no, tutaj typek pisze, daję free ity, kończę grę, bo mam mało statystyk. Kebab 2010. Nie, no to jest, widzowie, Scamix, nie, to jest Scamix, dobra. My w takim razie, widzowie, spróbujmy teraz, widzowie, pofarmić troszkę jakieś mystery boxy, więc ja teraz muszę się potepać na jakieś losowe kordy. Tutaj jakieś, o Boże, tu jakiś nederytowy, tu jakiś zwykły. Ja potrzebuję też jakiegoś tutaj zwykłego pozabijać, więc no, pójdźmy sobie za tym odcinkiem tutaj, o, On tam gdzieś biegnie, widzicie? Mamy tutaj, tutaj też jest jakiś typek, ale biegniemy tam, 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 tam. Let's go! Aj, myślałem, że poleci, czekajcie, może się skitramy tak za tym i poczekamy, aż on pójdzie, nie? Co mnie tym bijesz? No, poleciał, dobra. Dawaj go, dawaj go, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Idzie, idzie, idzie. Pa, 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 pa. Aj, ukryłem się. Czekaj, czekaj, czy on pójdzie? No nie, no to jest, widzowie, nie grałem nigdy jako gracz na Drop SMP, ponieważ no Drop SMP od miesiąca jakoś jest, nie? Ale nie no, jakbym teraz kupił sobie fana quafku, o kurde, kupił 10 mystery boxów, ja pierdzielę, to ja bym był szczęśliwy. 30, przepraszam, mystery boxów za 10 zł, no ale nie mogę, nie? No kurde, wyjdź tam, gnoju! Wyszedł? Wyszedł? Czy dostał bana? Nie, nie wiem, dobra. Kurde, dobra, szukam kogoś innego. O, tutaj ktoś coś wyrzuca, ale to są śmieci. Dobra, ktoś napisał JGBS, JGBS, napisał. Kto chce do teamu? TPA lub MSG? Napiszę MSG JGBS. Siema, ja chcę do teamu, ja chcę do teamu. Dobra, nie no, ja chcę do niego do teamu, widzowie. Więc, no właśnie, po co zabijać się, jak w sumie możemy do jakiegoś teamu dojść, ale to też może być scam, więc musimy uważać, widzowie, naprawdę, trzeba uważać na tych serwerach. Wierzę wam, że jest ciężko, no bo nie jest łatwo, jeżeli gramy samemu, to jest naprawdę, no, jest ogień, jest ogień. Czemu mi nie odpisuje? O, napisał TPA, budujemy bazę. Napiszę, okej, a podasz DC? Dobra, ja chcę normalnie z nim pogadać jak zwykły gracz, co nie? Czyli, czy poda Discorda? Normalne widzowie pytanko, co nie? Ale jak powie, że nie, to jakiś scam jak nic, nie? Napisał, że potem. Dobra, potem to wiesz co, potem to nie ma takiego czegoś. Dobra, ale jak mnie zabijesz, to masz bana. I wchodzę na moje główne konto i daję mu bana normalnie, nie? Bo mnie wkurza. Co to będzie, no widzowie, no nie no. Dobra, chcę go sprawdzić, widzowie. Chcę go sprawdzić, ja bym się... Dobra, oficjalnie nie tepnąłbym się do niego, ale jestem ciekawy, czy to jest skamer, czy nie. Wejdę na moim koncie i sprawdzę, nie? Dobra, patrzcie to, jesteśmy na moim koncie, quafku. Weźmy sobie teraz, napiszmy niewidzialność. Wypijmy, siup, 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 siup. Nie ma nas, okej. I tepnijmy do JGBS. Jak to jest, widzowie, skamer, to widzowie, no jestem... O, demnet! Widzowie! Co tu się dzieje? Co jest grane? Ile tu jest typa? Przecież oni chcieli mnie normalnie tutaj zjechać, patrzcie! Nie, nie, no nie, widzowie, to jest scam był, to był scam, dobrze, że nie tepłem, dobrze, że nie, i tak nie chciałem tepnąć, naprawdę, nie tepnąłbym. A tu jakieś tabliczki oni mają. Co? Na rangę fan quafku? Jaką? Nie rozumiem o co, ho i no, ale ciemno. Dlaczego jest tak ciemno? Nie rozumiem o co ho, o co i ho, ale ona była za darmo była? Nie ma, kupiłem? Co jest grane? Ja pierdzielę, przecież oni by mnie zabili tutaj normalnie, nie? Dobra, czyli trzeba sobie iść gdzieś indziej. Trzeba poszukać tutaj frików. Chodźcie friki, chodźcie friki, dawać, chodźcie friki za friki. Chodźcie się pobić, kto mi da kilka? <laughs> Hehehe, ja bym... O, tu chyba się coś chce bić. Popolowałbym na nich, ale jest naprawdę ciężko. Chyba że ktoś wyjdzie. O kurde, nie, bo tutaj wyjdzie jakiś, o taki, o gościu fan quafku i będzie przewalone. Tam ktoś jest, ale tam są friki normalnie, widzowie.
Freak, nie, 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 ja się nie dam zbejtować, ja się nie dam zbejtować, chyba że z nim mogę iść na PvP, z nim mogę iść na PvP, ale z tym już nie, bo on ma zenchantowany set cały. Nie no, widzowie, ciężko, ciężko jest naprawdę ciężko. O, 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 tu jest jakiś ziomek, to będzie mój pierwszy kill? To jest jakiś bejciarz na pewno. Nie, no nie, niczego nie zabiłem. No widzowie, pan już mnie na pewno goni jakiś, no właśnie, Oh man! JGBS jeszcze mnie bije? Ty frajerze! Ty frajerze! Widzieliście to? JGBS mnie goni! No ty frajerze, chłopie, wyłapujesz bana! On ma skina, widzowie, Felipezy, no nie no, on wyłapuje bana w tym momencie, widzowie, nie? Normalnie wyłapuje ode mnie bana za coś takiego. No przecież nie ma perełek, widzowie, to mogę jeszcze lognąć, nie? W miarę szybko za chwilkę. Ja pierdzielę, nie no, przecież to jest niepojęte! Ile on ma pewnie szybkość większą ode mnie, dlatego tak kurde trochę mnie nadgania. O kurde, ale jest ciężko, widzowie. Dobra, nie, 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 nie logam, nie logam, nie jestem, widzowie, parówką, nie jestem parówką, widzowie. On nie ma tego, to dojdziemy na. Dałem radę! O kurde! Dobra, widzowie, wchodzimy po przerwie chwilę, no nie wiem, z 5 minut minęło, uwaga i elegancio, elegancio. O, o! Dobra, przejdź, przejdź! Dobra, nie no, tamten typek to był frajer ewidentny, widzowie. Dobrze, że wyszedłem, on tam gdzieś się goni, tam jest ten JGBS, tam o, ale dobra, <laughs> normalnie oszukaliśmy sobie go. No i co, no widzowie, ciężko jest zacząć grę, no nie powiem, że nie. No mogłoby być trochę lepiej, ale no co, możemy po jakiegoś tutaj, o, kto chce mojego kit dla nowych graczy? Napiszę MSG Mortalix, ja bym chciał. Dobra, zobaczymy, czy on naprawdę da mi kita VIPa. Jestem bardzo ciekawy, jak każe mi się tepnąć, widzowie, tepniemy się do niego. Nawet nie sprawdzę już na moim niku, czy on jest real, czy fake. Znaczy, czy wiecie, czy zabije nas, czy nie. Więc, no. Chyba w ogóle nawet nie odpisuję, więc tepnijmy. TPA Mortalix, widzowie. Tepnijmy do niego, jak nas zabije, widzowie, to no ciężko, no w sensie dałbym radę wykopać sobie diaksy i szukać, więc widzowie, no teoretycznie da się zacząć grę, no pewnie, że tak, pewnie trochę będzie ciężej. Mogłem się zabudować, trochę będzie ciężej, ale widzowie, tak, typek to jest frajer i zaraz wejdę na tym drugim koncie i zapytam się go, czemu mnie zabił, widzowie, bo mnie wkurzył, serio mnie wkurzył, jak on się nazywa? Mortalix, dobra, gamemode Creative, TP Mortalix i napiszę, czemu mnie zabiłeś na moim drugim koncie, frajerze jeden, ty śmierdzący. Wszyscy widzowie tutaj skamują, nie skamujcie, napiszę, dlaczego mnie zabiłeś. Dobra, ej, będę udawał, że jestem tym, że jestem box PvP, pa, pa, pa. Hy, on będzie myślał, że to są duchy. Napiszę, jestem duchem. Hy. O kurde, spadł. Patrz, no i co? Chłopie, teraz ucieka, a tak to pisze, że odda kita, kto chce kita, nie? Nie, no widzowie, to już jest lekka przesada, nie? No ale co, uznajmy, że, no nie wiem, czy to jest scam tak naprawdę, no ja normalnie wykopałem sobie żelaznego seta, widzowie. Patrzcie, ja pokażę mu się. I jakbym też chciał, to bym normalnie sobie oczywiście wykopał jakieś diaksy, więc no ja uznaję, że mój serwer to nie jest scam, no bo kurczę, jeżeli ktoś by się uprzeć, to na luzie byś sobie zrobił takie EQ, żeby zmierzyć się z niejednym, wiadomo, nie z takim nederytowym od razu, ale z takimi żelakami normalnie, więc No ja uważam, że da się, co nie? W porównaniu do innych, no wiadomo, może być troszkę gorzej, ale często na moim serwerze o 18 są darmowe mystery boxy, więc zapraszam was bardzo serdecznie. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie waszą opinię, co można dodać, a co zmienić jeszcze, żeby wam się lepiej grało. Ja wezmę to pod uwagę i co? Trzymajcie się, nara.